7 grudnia. Gdy mu złorzeczono, nie odpowiadał złorzeczeniem. Pierwszy list Piotra, rozdział 2, werset 23. Nieprzyjaciele Jezusa złorzeczyli Mu i źle o Nim mówili, nie dlatego, że znaleźli w Nim słuszny i sprawiedliwy powód ku temu, ani dlatego, że sami byli w takim stopniu doskonali, iż Jezus nie mógł znaleźć w nich niczego godnego złorzeczenia. Dzięki całkowitemu poddaniu woli Bożej był On w stanie przyjąć szyderstwa i złorzeczenia ludu i znieść je pokornie i cierpliwie, pamiętając, że do tego został powołany. Jezus cierpliwie znosił i uczył się tych lekcji. Okazał się wierny. Rozwinął i zademonstrował prawdziwy charakter. Odczuwał i okazywał litość do ludzi w ich zaślepieniu i ignorancji, a także swoją miłość do nich. Złorzeczyć znaczy niesprawiedliwie i niepotrzebnie mówić i robić nieprzychylne rzeczy wobec innych. Jezusowi szczególnie złorzeczono po skazaniu Go na śmierć, co czynili żołnierze w pałacach Kajfasza i Piłata oraz lud i żołnierze w drodze na Kalwarię i na Kalwarii. Chociaż to nie On, lecz oni zasługiwali na złorzeczenie, Jezus im nie odpowiadał złorzeczeniem. Szatan niewątpliwie starał się utrzymywać w jego umyśle ich nikczemne słowa oraz uczynki, by pobudzić w nim złorzeczącego ducha, słowa i czyny. Nie udało mu się to, ponieważ nasz drogi Odkupiciel, wzgardziwszy hańbą, uznał ją za mało znaczącą i skupił swoją wolę na tym, by podobać się Ojcu pośród i pomimo ich złorzeczeń. Pod tym, jak pod każdym innym względem, nasz błogosławiony Pan jest dla nas przykładem. Bez względu na to, jakie dosięgają nas złorzeczenia, jakie pokusy przychodzą na nas, by odpowiadać złorzeczeniem za złorzeczenie, podobnie do Niego, gardząc hańbą, skupmy naszą wolę na tym, by podobać się Panu pośród i pomimo złorzeczeń, jakie są naszym udziałem. Pytania. Co ten tekst oznaczał dla mnie w tym tygodniu? W jakich sytuacjach i doświadczeniach?
Równoległe cytaty. 7 grudnia. Ewangelia Mateusza, 26 rozdział, werset 65. Wtedy najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i powiedział: zbluźnił. Czyż potrzebujemy jeszcze świadków? Oto teraz słyszeliście bluźnierstwo. Ewangelia Mateusza, 27 rozdział, werset 13. Wtedy Piłat zapytał go: nie słyszysz, jak wiele zeznają przeciwko tobie? Ewangelia Mateusza, 27 rozdział, werset 27 do 30. Wówczas żołnierze namiestnika zaprowadzili Jezusa na ratusz i zebrali wokół niego cały oddział. A rozebrawszy go, ubrali go w szkarłatny płaszcz. Upletli koronę z cierni i włożyli mu na głowę, a w prawą rękę dali trzcinę. I padając przed nim na kolana, naśmiewali się z niego, mówiąc: witaj, królu Żydów. A plując na niego, brali tę trzcinę i bili go po głowie. Ewangelia Mateusza, 27 rozdział, werset 39 do 44. A ci, którzy przechodzili obok, bluźnili mu, kiwając głowami i mówiąc: Ty, który burzysz świątynię i w 3 dni ją odbudowujesz, ratuj samego siebie. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Podobnie naczelni kapłani z uczonymi w piśmie i starszymi, naśmiewając się, mówili: Innych ratował, a samego siebie uratować nie może. Jeśli jest królem Izraela, niech teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy mu. Ufał Bogu, niech go teraz wybawi, jeśli go sobie upodobał. Przecież powiedział: jestem Synem Bożym. A tak samo urągali mu też bandyci, którzy byli z nim ukrzyżowani. Ewangelia Mateusza, 27 rozdział, werset 49. Lecz inni mówili: przestań, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go wybawić. Psalm 22, werset 7 i 8. Wszyscy, którzy mnie widzą, szydzą ze mnie, wykrzywiają usta, potrząsają głową, mówiąc: zaufał Panu, niech go wyzwoli, niech go ocali, skoro go kocha. Psalm 22, werset 17 i 18.
Mogę policzyć wszystkie moje kości, a oni patrzą na mnie, przypatrują się. Dzielą między siebie moje szaty i o moją tunikę rzucają losy. Psalm 31, werset 12 do 14. Zapomniano o mnie jak o umarłym. Stałem się jak rozbite naczynie. Słyszę bowiem oszczerstwa wielu. Strach czai się zewsząd. Gdy wspólnie naradzają się przeciwko mnie, spiskują, jak odebrać mi życie. Ale ja zaufałem Tobie, Panie. Powiedziałem, Ty jesteś moim Bogiem. Psalm 35, werset 20 i 21. Nie mówią bowiem o pokoju, lecz przeciwko spokojnym na ziemi obmyślają zdradliwe słowa. Owszem, otwierają przeciw mnie swe usta, mówiąc ha, ha. Widzieliśmy to na własne oczy. Psalm 71, werset 10 i 11. Moi wrogowie bowiem mówili przeciwko mnie, a ci, którzy czyhają na moją duszę, wspólnie się naradzają. Mówiąc, Bóg go opuścił, gońcie go i schwytajcie, bo nie ma nikogo, kto by go ocalił. Psalm 109, werset 25. Stałem się też dla nich pośmiewiskiem, gdy mnie widzą, kiwają głowami. Księga Izajasza, rozdział 50, werset 6 i 7. Podałem moje plecy bijącym, a moje policzki rwącym mi brodę. Nie zakrywałem mojej twarzy przed zniewagami i pluciem. Uciśniony i gnębiony, ale nie otworzył swoich ust. Jak baranek na rzeź prowadzony i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł i nie otworzył swoich ust. List do Hebrajczyków, 12 rozdział, werset 3. Pomyślcie więc o tym, który zniósł tak wielki sprzeciw wobec siebie ze strony grzeszników, abyście nie zniechęcali się w waszych umysłach i nie ustawali.
10. Opowiedz mi o mistrzu. Opowiedz mi o mistrzu. Wieczorem, gdy siedzę strudzony, gdy dzień już w ciemność zapada, wieczoru blaskiem zakończony, tą wielką promienną chwałą, która przenika z zachodu, a serce me biedne się zmęczyło, do odpoczynku szuka powodu.
Opowiedz mi o mistrzu, o wzgórzach, które przemierzał samotnie, kiedy deszcz jego krwi i łez spadał w Judei kurz, gdy był przechodniem. Moich włosów dostojna siwizna oznacza smutną podróż jedynie. Przede mną leży dzika stromizna, a za mną ciemność w górzystej krainie. Opowiedz mi o mistrzu, o złu, które darmo przebacza, o sercu czułym, które posiada i o miłości, którą nas otacza. Albowiem serce moje strudzone niedolą i życiem w pokusach, błędami, których się jawnie naucza, złą wolą i walką z tym, co niesłuszne. Lecz wiem, że każde zmartwienie, ból każdy, co mnie dotyka, boskiego mistrza to także cierpienie, w które, znając dobrze, on głęboko wnika. Dawną o mistrzu mów mi historię, co w rany balsamem się wlewa, a moje serce już będzie spokojne, choć rana w nim ciężka nabrzmiewa.